Wełna celulozowa to według jej producenta dokładny sposób na ocieplenie wszelkiego rodzaju poddaszy i sufitów, szczelnie uzupełniający elementy konstrukcyjne i powierzchnie bez mostków cieplnych. Szybki montaż, dokładne uszczelnienie, odporność na ogień. Czy możemy potwierdzić te cechy? REALBUD testuje. Odcinek ósmy. Wełna celulozowa TERMEX. Dzisiejszy dzień w Realbudzie będzie bardzo pracowity. Rano dotarła do mnie przesyłka od firmy TERMEX. Skrzynka do testu palności wełny celulozowej. Ruszam na plan. Na początek poddam wełnę celulozową naszemu ulubionemu testowi ognia. Chwila czasu na otwarcie skrzynki i ukazuje nam się szczelnie, dokładnie wypełniona przestrzeń między deskami. Materiał jest sprężysty i układa się według kształtu konstrukcji. Palnik odpalony. Czas na pięć minut z płomieniem, którego temperatura sięga ośmiuset stopni. Obraz jest kilkukrotnie przyspieszony. Link do testu bez montażu znajdziesz w prawym górnym rogu lub w opisie filmu. Gołym okiem widać, że mimo iż wełna zrobiona jest z papierowych gazet, nie staje w ogniu, a ewentualne pojawiające się na chwilę płomienie natychmiast zagasają. Materiał nie rozprzestrzenia ognia. Zwęglenie pojawia się jedynie w miejscach bezpośrednio traktowanych płomieniem palnika. To duże i miłe zaskoczenie. Wełna wykonana z recyklingowanego papieru gazetowego nie pali się. Nadszedł kolejny dzień. Dziś dowiemy się, jak wygląda proces montażu wełny celulozowej TERMEX. Przyjechałem do podszczecińskiej miejscowości, gdzie przywitał mnie Dawid Huszcza, który wykonuje montaż wełny celulozowej. Do procesu tego służą specjalne maszyny pompujące wełnę przy użyciu sprężonego powietrza do miejsca przeznaczenia poprzez długi wąż. Jeśli interesuje Cię ta forma ocieplenia, skontaktuj się z naszymi ekspertami. Polecą Ci najlepszych wykonawców w całym kraju. Wracamy na budowę. W tym przypadku poddasze nie będzie użytkowane, dlatego wypełniona zostanie przestrzeń między wiązarami. Doświadczony wykonawca kieruje strumień wełny w odpowiednie miejsca, które bardzo szczelnie wypełniają się materiałem. Zwykła wełna czy styropian nie sięgają we wszystkie zakamarki. Powodują zatem możliwość powstawania mostków cieplnych. W przypadku wełny celulozowej to ryzyko zniwelowane jest do minimum. Tak dokładne wypełnianie przestrzeni przywodzi na myśl ocieplanie pianą pur. Nie jest ona jednak materiałem tak ekologicznym jak celuloza. W przypadku wełny celulozowej TERMEX zalety prezentują się same. Po pierwsze, jest ona materiałem ekologicznym, pochodzącym z recyklingu. Po drugie, nie pali się i nie rozprzestrzenia ognia. Po trzecie, jej montaż co prawda wymaga specjalistycznego sprzętu, jednak koszt materiału wraz z usługą wdmuchiwania jest niższy niż tradycyjne ocieplenie poddasza. Zadzwoń pod podany numer i poznaj szczegóły cenowe. Wypełnianie przestrzeni przy użyciu tego materiału powoduje, że nie powstają mostki termiczne. A co ciekawe, szkodniki i gryzonie nie znoszą impregnatu użytego do jego produkcji. Wełna celulozowa TERMEX otrzymuje certyfikat REALBUD poleca. Jest produktem wyjątkowym, a jej użycie jest proekologiczne. Nie zapomnij o subskrypcji kanału.